Poziom dwieście dwudziesty drugi to dwieście dwudziesty trzeci poziom Backroomów. To, co kiedyś było galerią sztuki, zostało przekształcone w muzeum bibliotekę. Leo Castellos jest kustoszem i kierownikiem poziomu. Opis. Jeżeli zastanawiasz się, kim jestem, nazywam się Leo Castellos. Możesz przeczytać plik na mój temat, który zamieniłem w swoją autobiografię. Tak czy inaczej, to jest mój dom i muzeum. Stworzyłem je jako miejsce, w którym mogę przechowywać i dzielić się całą wiedzą oraz okazami bytów. Muzeum składa się z trzech pięter, z których każde ma część główną i cztery przyległe, tworząc kształtem literę X. Na pierwszym piętrze mieszczą się głównie ekspozycje bytów i wszelkie informacje ogólne. Na drugim piętrze znajduje się archiwum wszystkiego, czego dowiedziałem się o tej rzeczywistości. Trzecie piętro jest częściowo zamknięte, ponieważ tam właśnie mieszkam. To miejsce było kiedyś galerią sztuki, ale wyczyściłem je i wykorzystałem do własnych celów. Jeżeli jesteś zainteresowany, to wszystkie obrazy przechowuję. Mam biuro, ale szczerze mówiąc panuje w nim niezły bałagan. Jeśli kiedykolwiek wpadniesz do mnie i nie możesz mnie znaleźć, to prawdopodobnie tam jestem. Przed drzwiami mam wywieszkę na wypadek, gdybym spał. Prawdopodobnie powinienem był wspomnieć o tym wcześniej, ale nie krępuj się i wpadaj. Nie zrobiłem tego wszystkiego tylko dla siebie. Proszę tylko, żebyś niczego nie kradł i nie wchodził do zastrzeżonych stref. O większości przedmiotów można znaleźć informacje. Prawdopodobnie mam coś na ich temat w centrum informacyjnym. Lub centrum? Jak to się pisze? Tak czy inaczej, zapraszam do przejrzenia tego, co napisałem o każdym bycie. Jeśli masz nowe odkrycia, przynieś je do mnie, z przyjemnością je zobaczę. Zazwyczaj staram się jak mogę, aby zdobyć okazy bytów, ale nigdy nie zrobię nic, aby je zabić z tego powodu. Jeśli nie ma żadnego okazu, to dlatego, że istnieje tylko jeden, albo nie mogę go znaleźć, lub jest on bardzo niebezpieczny. Próbowałbym zrobić repliki, ale nie umiem rzeźbić. Mam jednak ich ilustracje. Bardzo staram się wszystko uporządkować, ale naprawdę trudno jest posortować wieki notatek. Trudno jest pokazać humor w tekście, nie używając nieformalnych zwrotów. To pierwsze zdanie miało być żartobliwe, ale nie wiedziałem, jak to przekazać. Jeżeli masz jakieś pytania, to nie krępuj się mnie pytać, chętnie pomogę.
Bazy, posterunki i społeczności. Jestem tutaj sam. Czasami prowadzę spotkania dla zapomnianych, ponieważ jestem z nimi związany. Doceniam jednak towarzystwo. Jeśli możesz, przynieś kilka bułeczek, szczególnie o smaku miodu wiśniowego. Pamiętaj, że jestem uczulony na psy, więc proszę nie wpuszczaj ich na ten poziom. Nie jestem też zainteresowany, aby ktoś inny tu mieszkał, więc proszę o to nie prosić. Remont tego miejsca był już bardzo bolesny i nie będę go przerabiać. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Możesz wejść na ten poziom, znajdując i trzymając broszurę Muzeum Sztuki znalezioną na poziomie czterdziestym szóstym, poziomie jedenastym, poziomie sto pięćdziesiątym szóstym i poziomie dwieście pierwszym. Możesz je znaleźć na innych poziomach, ale wydają się działać tylko w tamtych, które określiły. Znalezienie drzwi oznaczonych napisem Pokój Naukowy dwieście dwa magazyn i skorzystanie z nich na poziomie sto dziewięćdziesiątym również przeniesie cię tutaj. Wyjścia. Wyjście przez drzwi oznaczone napisem wyjście przeniesie cię na poziom sto dziewięćdziesiąty ósmy. Nie polecam jednak tego wyjścia, chyba że chcesz skoczyć ze spadochronem. Wyjście przez automatyczne drzwi wejściowe przeniesie cię na poziom trzysta drugi. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.